Hejka! Dzisiaj coś nas na pewno bardzo wiele osób czekało, szczególnie posiadaczy pewnego specyficznego urządzenia, czyli airfryera. Sprawdzimy sobie dzisiaj, czy faktycznie można zrobić steki w airfryerze. Airfryerze. Ale nie sprawdzimy sobie tylko jednego sposobu, tylko sprawdzimy trzy różne sposoby. Przede wszystkim zobaczymy, czy można kupić steka, włożyć do airfryera i ustawić go na automatyczne robienie steków, ponieważ w tych wszystkich chyba jest taka opcja typu zrób steka. Zobaczymy, jaki stworzy się crust, jaka będzie temperatura w środku, jak będzie wyglądał. Nie będziemy dzisiaj chyba testować smaku tak naprawdę. Raczej skupimy się na wyglądzie i na tym, jak ten stek jest zrobiony, bo jeżeli chodzi o smak, no to wiemy, że to zależy głównie od mięsa. Następnie, po tym pierwszym teście, eksperymencie, wezmę dane, które uzyskamy tak naprawdę z tego pierwszego testu i na tej podstawie postaram się pozmieniać niektóre rzeczy w airfryerze, w naszym urządzeniu, po to, żeby ustawić jak najlepsze moim zdaniem, które pozwolą nam osiągnąć może lepszy rezultat, no chyba że będzie jakiś fenomenalny za pierwszym razem. A na samym końcu chciałbym spróbować sposób, który moim zdaniem najbardziej się nadaje do airfryera właśnie, czyli reverse sear. Czyli po prostu potraktujemy sobie nasze urządzenie jako mały piekarnik, czym tak naprawdę jest moim zdaniem. Czyli damy steka, będzie nam się robił na niskiej temperaturze, czyli około 110 stopni, a na samym końcu, kiedy dojdzie nam do odpowiedniej temperatury, będziemy go obsmażać. Proste, proste, trzy sposoby, zobaczymy, który jest najlepszy. To z jakiego urządzenia będziemy w takim razie korzystać? To jest to nasze urządzonko. To jest jakiś no-name w ogóle, nazywa się Master Pro, w ogóle sygnowany jest przez Karola Okrasę, czyli jak możecie się domyślać, został zakupiony w Lidlu. Na promocji kosztował mnie 200 zł. Żadnych bajerów, nic specjalnego, po prostu mały, ale wydaje mi się, że chyba to będzie najlepszy właśnie test, żeby sprawdzić taki podstawowy. Bo oczywiście wiem, że są takie airfryery, które są jakieś bardziej skomplikowane, mają swoje termometry, mają ileś tam programów lepszych, większych, gdzieś tam, nie wiem, może są nawet z wagą, nie wiem. My przetestujemy sobie taki najprostszy, to nie jest żadna reklama, gdyby była to reklama, to lepiej bym go umył. Nie, ja go sobie już kilka razy użyłem, ale jeszcze nie używałem do steków, więc to będzie pierwszy raz. Czy mi się wydaje, czy chwyta ostrość tylko na niego? Dobra, dam go z powrotem. Lećmy. Stek. Aha, może jeszcze powiem coś o stekach, jakie mamy dzisiaj.
Steki, z którymi będziemy dzisiaj działać, to są trzy antrykoty. Dwa z nich, te cieńsze, pójdą na pierwszy ogień. Kupiłem je tak naprawdę też w supermarkecie pewnym. Chodzi nam o to, żeby sprawdzić, czy można kupić sobie steka, zrobić go w airfryerze w 10 minut i czy będzie ok. Wyjątkiem jest ten tutaj. To jest stek, którego mogliście widzieć na filmie Selgrosa. On był mrożony, już nie pamiętam, z jakiej firmy tam było. W każdym razie zostawiłem go sobie na później i właśnie teraz będziemy go wykorzystywać. Jeżeli ktoś nie widział filmu z Selgrosa, to polecam, jest tutaj. I ten właśnie, ponieważ jest bardzo gruby, zrobimy sobie metodą reverse sear. Ja, gdybym nie miał nawet airfryera, to prawdopodobnie robiłbym go właśnie metodą reverse sear, tylko w piekarniku. Co ja jeszcze zrobiłem? Zasoliłem te steki jakieś godzinkę wcześniej. One są jeszcze troszeczkę wilgotne, więc ja je oczywiście wysuszę przed wsadzeniem do airfryera, ale chciałem, żebyście wiedzieli, że no, przygotowałem je wcześniej tym razem, bo też chciałem, żeby ta powierzchnia była jak najbardziej sucha, bo to, o co się najbardziej martwię, jeżeli chodzi o tą metodę z tym urządzeniem, to jest właśnie, że nie będzie potrafiło zrobić nam crustu na powierzchni i dlatego pomyślałem, że jeżeli je wyciągniemy, posolimy, wstawimy do lodówki na tej kratce, kratki też możecie kupić u nas, tak w ogóle, to one bardziej wyschną i będzie łatwiej zrobić ten crust, że troszeczkę ułatwiamy pracę naszemu urządzeniu, ale myślę, że będzie ok. Więc tak, wsadzam to z powrotem do lodówki, bo chcemy, żeby nie były w temperaturze pokojowej absolutnie. I co? No i lećmy. Pierwszy stek. Weźmiemy sobie chyba tego, bo wydaje mi się, że jest najbrzydszy, a jest największa szansa, że go zepsujemy, czyli zrobimy go sposobem, który jest w instrukcji na automacie tak naprawdę. Chociaż może się mylę. Stek. Domyślna temperatura to jest 180 stopni i domyślny czas to jest 10 minut. Czyli w 180 stopniach robi się nam 10 minut stek, powinien być ok. Nie ma informacji, że trzeba steka przewrócić na drugą stronę, co wydaje mi się jest dużym błędem, bo grzałka w airfryerach jest od góry, więc jeżeli chcemy, żeby z obydwu stron był crust, no to chyba dobrze byłoby go przewrócić, ale nie robimy tego za pierwszym razem, robimy dokładnie tak, jak jest w instrukcji, czyli na automacie. Stek 180 stopni, 10 minut. No i tyle, no i tyle. No to powinno być najprostsze zrobienie steka w historii. Spróbujmy. Tu. Stek jest przygotowany. I teraz tak. Steczek. Ok. No i czekamy. Nie?
Trzeba to komentować? Chyba raczej nie. Jeżeli chodzi o crust, to nie ma w ogóle. Wygląda troszeczkę bardziej jak gotowany. Sprawdzimy, jaka jest temperatura. No dobra, jest jakieś 57, więc powinno być medium. Tniemy i sprawdzamy, jak wygląda w środku. Okej, no słuchajcie, nie ma tragedii. Uważam, że w środku zrobiony równomiernie, dosyć ładnie. Crustu zero oczywiście, ale w środku mamy medium rare. No, może trochę bardziej medium niż medium rare. Myślałem, że będzie gorzej, że będzie bardziej przepieczony. Jest w dotyku taki twardszy, no ale to zależy też od mięsa. Spoko, spróbujmy, jak smakuje, chociaż mówiliśmy, to nie jest test smaku. No ale no nie wygląda źle. Do zjedzenia. Myślę, że jak ktoś nie jadł nigdy steków i zrobi sobie takiego w airfryerze, to może być zadowolony. Może, nie wiem, może go wziąć jeszcze, przesmażyć, żeby zrobić ten crust, tylko to jest takie też cienkie, że może się przeciągnąć w środku, no nie? Raczej bym nie ryzykował. Będziemy starać się to poprawić w drugiej próbie. Widzę, że to jest dokładnie taki chyba ustawiony ten program pod takie steki właśnie mniej więcej tych rozmiarów. To jest może 1 cm, nie chcę mi się tego mierzyć. Załóżmy, że jest 1 cm grubości, ok? Coś takiego jak macie normalnie w supermarketach. Nie ma nigdzie w instrukcji, że trzeba tego airfryera jakoś wcześniej nagrzewać, żeby, nie wiem, grzałka była gorąca, żeby się ten crust zrobił lepiej. W ogóle ten airfryer ma taką funkcję. Myślałem, że to jest funkcja. Myślałem, że będzie sobie sam to robił. Nazywa się funkcja shake. I ta funkcja służy do tego, że gdzieś w połowie zaczyna nam pikać sygnał, pojawia się napis shake i żeby przewrócić na drugą stronę jedzenie albo potrząsnąć. I w instrukcji przy stekach nie ma zaznaczonego tego, że ta funkcja jest domyślnie włączona, więc myślałem, że nie będzie działać, tak jak powiedziałem. Ale w połowie, po 5 minutach włączył się sygnał, że shake, więc go przewróciłem na drugą stronę. No i na tej drugiej stronie, no ta grzałka już była mocno nagrzana, więc powinien się zrobić, no nie wiem, jakikolwiek crust na tym. No natomiast absolutnie nic się nie wytworzyło, więc troszeczkę jest ugotowany ten stek. Nie jest zły, ale strasznie brakuje właśnie tego crustu. Zaraz Wam powiem, jakie wyciągnąłem wnioski i czego się nauczyłem na podstawie tego pierwszego steka, ale jeżeli mówimy już o uczeniu się, to chciałem Was serdecznie zaprosić na warsztaty, które odbędą się 29 marca w Krakowie w studiu kulinarnym Cook Club na Fabrycznej 13. Będziemy robić naprawdę fenomenalne steki, między innymi Wagyu A5 Yuku i to jest chyba w tym momencie najrzadszy stek dostępny na świecie, więc nie lada gratka dla wszystkich miłośników steków. Oprócz tego będzie polska wołowina antrykot sezonowany na mokro, rostbef sezonowany na sucho oraz bavette Wagyu, ale hiszpańskie. Zapraszam Was serdecznie, bo bilety schodzą bardzo szybko, więc wchodźcie www.stekbzdur.pl, prosta strona. Kupujcie, rezerwujcie i z wszystkimi szczęśliwcami, którym udało się kupić, widzimy się 29 marca w Krakowie.
I to tyle, jeżeli chodzi o autopromocję. Natomiast teraz, czego ja się nauczyłem przy tym pierwszym steku, potrzebuję wyższej temperatury. Wydaje mi się, że grzałka musi być nagrzana do wyższej temperatury, żeby od góry ta temperatura była wyższa, żeby ten stek nam się w jakiś sposób zarumienił. Więc na pewno ustawię na 200 stopni i poczekam troszeczkę dłużej przed wrzuceniem tego steka. Nie będziemy go wrzucać od razu, tylko poczekam 3-4 minuty, aż grzałka nam się nagrzeje mocno. Prawdopodobnie to jest tak za długo, jeżeli chodzi o to grzanie, bo pewnie minuta i byłaby już nagrzana. Ale dla pewności zostawimy sobie go do nagrzania na 4 minuty powiedzmy. Po czym, kiedy już się nagrzeje, wrzucimy tego steka na 200 stopni. Myślę, że przy 200 stopniach to będzie około 8 minut, ale będę sprawdzał temperaturę termometrem. Pokażę Wam, jak ja to robię. Po prostu będę otwierał airfryera i sprawdzał co jakiś czas, jaką ma temperaturę stek w środku. To jest też taka metoda, bo ludzie się często pytają, jak zrobić steka metodą reverse sear w piekarniku, kiedy nie mają takiego termometru z sondą, który mogą wbić i zamknąć piekarnik. No to właśnie ja sugeruję, żeby co jakiś czas otworzyć ten piekarnik, sprawdzić, dźgnąć, no i generalnie kontrolować tak na bieżąco tę temperaturę. To jest trochę upierdliwe, wiadomo, ale zdecydowanie bardziej polecam ten sposób z kontrolowaniem niż robienie na czas. Ok? Więc tak jak tutaj będziemy sobie wyciągać, sprawdzać, dźgać steka i zobaczymy, kiedy będzie miał mniej więcej około 50 stopni i wtedy go wyciągniemy. Myślę, że przy tej grubości, bo ten stek jest dokładnie tak samo gruby jak tamten, i przy temperaturze 200 stopni nagrzanej grzałce 8-7 minut, jakoś tak. Sprawdźmy to. Grzałka nagrzana 200 stopni, 8 minut. Sprawdzimy za dwie, mniej więcej. Zobaczymy. Ok, 4 minuty, wyciągam, przykładam na drugą stronę, sprawdzimy, jak wygląda w środku i jaką ma temperaturę. Jakby szału nie ma. Temperatura 38 stopni, nie wiem, czy to widać, 38,3. Przewracamy na drugą stronę i wkładamy na pozostałe 4 minuty, ale za 3 sprawdzę, jaka jest temperatura. Może za 2, bo już ma 38, więc pewnie zaraz będzie zrobiony w środku. Słabo to wygląda, szczerze mówiąc. Zostały 3 minuty, ale na razie wydaje mi się, że nie ma szans, żeby zrobić crust. Przynajmniej na tym urządzeniu. Nie wiem, może są lepsze, które podgrzewają tą grzałkę do wyższych temperatur, albo mają jakiś tryb opiekania. Nie wiem, nie wiem. W każdym razie no tutaj tego nie widzę, ale no, nie przesądzajmy.
Oczywiście, gdyby ten stek był grubszy, to mielibyśmy więcej czasu, żeby zrobić ten crust na jego powierzchni. No ale dzisiaj próbujemy na takim steku, którego po prostu możecie iść do supermarketu i kupić i mniej więcej takiej grubości są. Dobra, 2 minuty zostały. Ja jeszcze sprawdzam szybko temperaturę, bo jeżeli będzie koło 47, 8, to wyciągamy go. Jest 48, 49, ja go wyciągam. Także zobaczmy, co się zrobiło. No słuchajcie, no moim zdaniem nie ma szans zrobić crustu. To powinno być w stopniu medium rare, bo sprawdzaliśmy temperaturę, no ale dłużej niż 8 minut na pewno nie mógłby się robić. Tu są już jakieś początki, widać, że zaczyna się brązowić ta skórka i może gdyby faktycznie no, był dwa razy grubszy, to dałoby się zrobić ten crust, ale no i tak wydaje mi się, że nie byłby on taki jak, wiecie, no taki chrupiący i ładny, raczej chwyciłby tylko kolor. Zobaczmy, jak w środku wygląda. No ładne, medium rare, ładnie wygląda w środku. Zero szarej obwódki, jak to w piekarniku. Spoko. Można by go było na przykład, nie wiem, troszeczkę zostawić i poczekać, aż ostygnie, a później wrzucić na patelnię, żeby zrobić crust. Tylko że to znowu się robi z tego taki problem, że no dlaczego nie łatwiej byłoby tylko na patelni zrobić, zamiast airfryer, a później można go palnikiem opalić, jasne, ale mogę spróbować jeszcze, jak to smakuje. No spoko, no. Dobrze zrobione. Brak tego crustu strasznie odziera całego steka z przyjemności jedzenia tak naprawdę. Ale mam pomysł. Co można byłoby z tym zrobić? Ale to jest pyszne. Nie, tak szczerze mówiąc jest takie se. Nie będę wam dawał nawet przepisu. Nie, da się zjeść. Jest okej. No dobra, dwa steki zrobione, trzeci przed nami. Myślę, że ten akurat będzie całkiem niezły. Po prostu robimy steka metodą reverse sear w airfryerze zamiast w piekarniku. No mi się wydaje, że to akurat wyjdzie. Ustawimy sobie temperaturę airfryera na 110 stopni, na godzinę może. I kiedy temperatura osiągnie 50 stopni, to po prostu wyciągniemy steka i później go obsmażymy. Czyli taki tradycyjny reverse sear, tylko zamiast nagrzewać cały piekarnik, nagrzejemy sobie Airfryera. Airfryera. Airfryer. Airfryer. No dobra, ale jak będziemy kontrolować temperaturę w środku? Bo ten egzemplarz po prostu nie ma wbudowanego żadnego termometra, który można byłoby wbić w stek. Na szczęście my mamy swój termometr. Właśnie weszły do naszego sklepu nowe termometry bezprzewodowe, które łączą się z aplikacją, z waszym telefonem, dzięki czemu możecie kontrolować temperaturę na bieżąco. Świetnie się nadają do grubszych steków, właśnie do robienia na grillu, w piekarniku, ale także na patelni. Te egzemplarze różnią się od poprzednich, starszych modeli tym, że mają wbudowany wyświetlacz, więc nie potrzebujecie tak naprawdę aplikacji, żeby wiedzieć, jaka jest temperatura w środku, więc wsadzamy termometr do środka steka, steka razem z termometrem do airfryera ustawionego na 110 stopni i będziemy go robić tak długo, aż nie osiągnie temperatury 50 stopni. Lećmy. Zrobił się około 53 minuty. Podniosłem już tam temperaturę, że miał 52 w środku, a nie 50. Pomyślałem, że może będzie tak ładniej wyglądał. Wygląda jak normalny stek zrobiony metodą reverse sear. Bierzemy go, smażymy i zobaczymy. Usmażmy i zobaczymy, jak to wygląda w środku. Tylko tak hyc, hyc. Są steki, które wyglądają ładnie, ale są steki, które wyglądają fenomenalnie. Reverse sear airfryerem jak najbardziej działa. Jakie by to mięso nie było, to airfryer zrobił swoją robotę. Dosyć soczyste to wyszło. Już trzeci stek dzisiaj. Dobre, surowe mięsko. Niam, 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 niam. No i tak, jakbym miał powiedzieć, no to jeżeli chodzi o robienie steków w airfryerze, to raczej bym nie robił. Przynajmniej jeżeli chodzi o takiego airfryera jak ja mam. Wiem, że są lepsze, już to powtarzałem. Ten się na pewno sprawdza, jeżeli chodzi o reverse sear, ale jeżeli chodzi o takie steki prosto z supermarketu, tak żeby wrzucić do airfryera i żeby się zrobił obiad, to jak ktoś nie jadł dobrego steka, to pewnie będzie mu smakować. Zawsze może spróbować to obsmażyć, może Czyli opalić jakimś miotaczem ognia. Ja, jeżeli będę używał airfryera do czegokolwiek, jeżeli chodzi o steki, to raczej, żeby robić w nim dodatki. No i ewentualnie taki gruby kawałek, taki gruby stek faktycznie będę sobie robił w airfryerze. Zamiast włączać cały piekarnik, grzać go, no to to urządzonko się sprawdzi. Natomiast, no nie wiem, dajcie znać, co o tym myślicie. Ja widziałem jakieś filmy, że ludzie tam robią z pięknym crustem te steki w airfryerze i pewnie się da, na pewno nie w tym, a jeżeli się da, no to ja nie umiem. Może tego jakbyśmy robili... Nie chce mi się, wiecie, jest jeszcze dużo zmiennych, które można by zmieniać. Można by zmieniać właśnie grubość steka, czas, temperaturę, nie wiem. No nie, mi się nie udało, ok? Ja jestem może za głupi i nie umiem. Reverse sear jak najbardziej. Jezus, ale mam piękny ten nóż. A dostałem w prezencie od widza. W ogóle coś pięknego. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym. Czy macie airfryera, czy próbowaliście. To są moje próby. Jeżeli uważacie, że zrobiłem coś źle i można zrobić coś lepiej, to dajcie też znać, bo może nakręcimy kolejny film. W tym momencie jestem zdania, że nie warto robić steków po prostu, tak żeby się usmażyły, ale warto to urządzenie wykorzystać właśnie do reverse sear. To tyle na dzisiaj. Dzięki serdeczne. Widzimy się w kolejnych filmach, a ja nie zjem tego, nie dam rady dzisiaj już. Nie wiem.